Cześć. Wczoraj oglądałem bardzo fajny e, materiał profesora Chrisa na temat regenerowanego silnika. On sobie kupił taki silnik zregenerowany. Znam tą firmę. jeden dziewięć T D I B X E. U mnie było parę samochodów z silnikami z tej grupy. Także wiem, co oni tam robią. Natomiast no, Chris bardzo fajnie rozłożył ten silnik i tak dalej. Pokazał, jak to było przywiezione i tam no, nie zostawił summa summarum na nich suchej nitki. Powiedział, że na koniec stwierdził, że ten silnik jest do wyrzucenia, że to jest złom. I zaraz do tego tematu wrócę, ale najpierw nawiążę do samego, samej tej oferty i tego, co tak naprawdę w tym samochodzie, w tych silnikach było robione, co nie było. No, on po-, generalnie pokazał, że oferta mówi co innego niż to, co rzeczywiście dostajecie. Po prostu klienci, którzy kupują od nich, są oszukiwani. Tamtych części nikt nie wymienia. No i tak to właśnie wygląda. Ja na ten temat już mówiłem wcześniej na kanale, zwracałem na to uwagę, żebyście czytali ogłoszenia ze zrozumieniem, że nie jest możliwe zrobienie czy wymienienie tych części w cenie, którą oferuje Wam sprzedawca, bo to po prostu musieliby dopłacać do każdego egzemplarza. I ja już to o tym mówiłem rok temu, czy coś takiego. No ale no, to nie jest bardzo rozpowszechniony, znany kanał, więc jakby e, gdzieś tam wołanie na puszczy. Natomiast e, wrócę do tego silnika, bo Chris oczywiście tam e, na sam koniec właśnie powiedziałem, że stwierdził, że ten silnik jest do wyrzucenia i tak dalej, że tak naprawdę naprawa takiego silnika to powinna kosztować naście tysięcy złotych. No i że no niestety, ale to jest do niczego. Więc od razu staram się wyjaśnić. Mój drogi profesorze, chętnie od Ciebie wezmę ten silnik, nie wyrzucaj go na złom, nie produkujmy śmieci, nie, nie zaśmiecajmy planety. Ja wezmę ten silnik, zrobię go po swojemu, zostawię w nim ten sam wałek, te same popychacze, te same panewki główne, ten sam wał, ten sam blok i tą samą pompę z łańcuchem plus tym napinaczem. Dokładnie to samo, plus tą, tą osłonę przeciwrozbryzgową. Wszystko to samo. Zamontuję do siebie do samochodu i będę jeździł tym rok. Aha, niestety nie będę mógł zamontować tych samych pierścieni, bo ty pościągałeś pierścienie z tłoków, więc dupa. Ale wezmę od siebie takie spółki po prostu, używane zestaw tych tłoków, zamontuję do tego silnika, e, zamontuję u siebie w samochodzie e, i będę jeździł. Jeśli się okaże, że silnik jest rzeczywiście do kitu, e, to zwrócę Ci cztery tysiące sto złotych, tyle ile za ten silnik zapłaciłeś. Jeśli będę nim jeździł dalej, no to po prostu będę miał silnik za friko, a ten sobie sprzedam komuś innemu. Ok?
A dlaczego o tym mówię? Ano mówię o tym dlatego, że żebyście nie popadali w skrajność. Dlatego, że można oczywiście e, oferować klientowi usługę z bardzo wysokiej półki. Tak, mierzenie wszystkiego mikroskopem elektronowym, wiecie, wymienianie wszystkich części, które mają tylko jakieś ślady zużycia na nowe, najlepiej oryginalne z A S O. Można, ale ja osobiście nie znam takich ludzi, takich klientów nigdy nie miałem, którzy chcieliby wywalić za naprawę swojego piętnastoletniego e, samochodu piętnaście czy dwadzieścia tysięcy złotych. Nie, no musimy wybrać jednak coś, e, jakiś złoty środek, coś, za co zapłaci klient, co będzie działać, a co nie będzie kosztować fortuny. Ja nie mogę pro- proponować swoim klientom tak drogich napraw. Oni najzwyczajniej w świecie po prostu odwrócą się ode mnie e, tyłem i sobie odmaszerują do kogoś innego, kto dowiezie im usługę, na którą ich jest stać. Nie chcę oczywiście wybielać tych typów, którzy sprzedali Chrisowi ten silnik, bo to nie o to chodzi. Rzeczywiście oni oszukują, to jest prawda. Nie wymieniają tych części, które są wymienione w ofercie, w ogłoszeniu. To się zgadza. Ale z, jakby nie przeginajmy w drugą stronę. To nie znaczy, że każdy silnik, w każdym silniku należy wymieniać tłoki na nowe, że każdy silnik należy osiować, że wszystkie korbowody należy osiować. Ja nigdy tego nie zrobiłem na korbach. Nigdy, profesorze, jakim cudem moje silniki chodzą? Wymieniłem ich Diesel, jeden dziewięć diesli to spokojnie już teraz z, nie wiem, z tysiąc osiemset sztuk. Jakim cudem my, nie stosując się do twoich rad, do twoich sugestii, do tego, co ty opowiadasz swoim klientom, te nasze silniki jeżdżą. Ja teraz jadę samochodem, który właśnie nie został tak zrobiony, jak ty byś sobie tego życzył. Dokładnie, ten silnik jeden dziewięć T D I B X E kupiłem od swojej klientki. Jeżdżę nim już sto tysięcy kilometrów zrobiłem i nie został właśnie zrobiony tak, jak ty e, chciałbyś, żeby był. Nie są tam nowe tłoki, nie są tam nowe pierścienie. Są nowe panewki na korbowodach, ale na przykład są te, ten wał i ten, te panewki, które były tam oryginalnie, jest zamontowany. Oczywiście myśmy to robili w ten sposób, że wał razem z panewkami był przekładany z innego silnika, summa summarum, tak. No bo ten był zatarty, więc trzeba było to, wiesz. <clears throat> No ale nie złożyłem go, do, naprawdę nie złożyłem go tak, jak ty byś sobie chciał, żeby to było złożone. Jakim cudem ten silnik chodzi już tyle czasu, zrobił sto tysięcy kilometrów i jadę, nie dymi.
Cud. Nie, nie cud. Nie to, żebym, wiesz, jakoś chciał tutaj, jakby to powiedzieć, dyskredytować kogokolwiek i, i mówić, że opowiadasz jakieś niestworzone historie, bo tak nie jest, no. Wiesz, zgodnie pewnie z zasadami jakby napraw, to jest tak, jak mówisz. Ale ludzi na to nie stać. I my musimy im dowozić taką usługę, taki produkt, który będzie działał. Dajemy na to na przykład roczną gwarancję. Ja wiem, że to będzie działać. Będzie działać jeszcze więcej, bo wiem o tym, bo jeżdżę takim samochodem. Nie? I wcale nie muszą wywalać tych piętnastu tysięcy złotych, wcale nie muszą kupować nowej głowicy, wcale nie musimy bawić się mikroskopem elektronowym. No nie musimy takich rzeczy robić. I działa. Także słuchaj, jak chcesz podjąć wyzwanie, chętnie wezmę ten silnik, naprawdę. Zamontuję go w swoim samochodzie ee, i będę nim jeździł. A jeżeli się okaże, że wywali korbę albo, nie wiem, zatrze się, ee, albo zacznie mi nagle dymić, albo coś takiego, to zwrócę Ci cztery tysiące sto złotych i no i tyle. No i wtedy Ty wygrałeś, tak, że Ty miałeś rację. Jeżeli ja wygram, czyli będę jeździł tym samochodem i nic się nie będzie działo w tym aucie, to po prostu będę miał silnik za koszt transportu od Ciebie z warsztatu. Także win-win. No po co masz wyrzucać ten silnik? Tyle ode mnie.